Szóstka karo. Karo sechs? Okej. Ich liege Herz sechs. Co? Musi się nauczyć kolory kart po niemiecku. Das Herz to kier, jak serduszko. No dobra, w takim razie kładę Herz 10. Dobrze powiedziałem? Świetnie. Ich spiele Herz 9. Kładę walet kier i żądam trefla, czyli das Kreuz. Okej, ich liege Kreuz 4. Okej, stoję. Kreuz 8, Makao. Kreuz 2, Makao. Dobieram dwie karty. Pik 2, czyli pik taki będzie das Pik. Dokładnie. Tak samo jak karo po niemiecku das Karo. O, no to łatwe. A jak będzie dama, król i as? Dama, die Dame, król, der König i as, das Ass albo die Ass. Der Pik König. Kurczę, dobieram pięć kart. Ich spiele mit dem Pik Buben. Der Bube to walet. O nie, jednak dużo tego. Specjalnie dla Ciebie przygotowałem interaktywną grę, dzięki której możesz poćwiczyć to słownictwo. Napisz mi na Instagramie wiadomości prywatnej słowo KARTEN, a wyślę Ci tę grę.